Drogi słuchaczu, wpłacając raz w miesiącu wybraną przez siebie kwotę, pomożesz w utrzymaniu naszego emigracyjnego podcastu. Liczy się każdy grosz. Zapraszamy na stronę patreon kropka com, pisane patreon kropka com, na Polskim Trójkącie. Zostań naszym patronem.
Na polskim trójkącie historia się plecie. Na polskim trójkącie, jak wszędzie na świecie, są sprawy życiowe, upadki i wzloty. Jest miłość, jest zdrada, przyjaźnie, kłopoty. Są ludzie zwyczajni, co mają marzenia, lecz miejsce to często ludzkie losy zmienia. Włącz radio i słuchaj, wśród historii wielu odnajdziesz i siebie, drogi przyjacielu. Na polskim trójkącie, na polskim trójkącie.
Wujek, no uważaj jak jedziesz!
O, skaranie boskie z tobą, młody, daj mi spokój.
Sorry. No, widziałem, że wujek nie ma ochoty mnie odwozić, no ale jak moja prababcia każe, to lepiej nie dyskutować.
Jakbym nie chciał, to bym cię nie odwoził.
Wiem, wiem. Ale przyznasz, wujku, że w tej rodzinie to wszyscy są pod butem Zyty.
Mamusia charakter ma jaki ma, ale za to serce złote i akurat ty wiesz o tym najlepiej.
Ale że dała na farby za moje dla niej obrazki?
To jakaś drobnica, o której nie ma co gadać, ale swoją drogą byś się wstydził brać pieniądze od staruszki za prezenty.
Ale ja nie prosiłem. Babcia sama się upierała, żeby mi dawać za każdym razem, jak jej coś namaluję.
No i niemało ci się pędzel zagrzał. Jakbyś taśmową produkcję uruchomił. Ma nawieszanych tych twoich bohomazów w całym pokoju.
Żeby się wypowiadać o sztuce, trzeba się trochę na niej znać.
O, wielka mi filozofia. Albo się podoba, albo nie i wszystko na ten temat.
A, haha, rozumiem, że moje obrazy się wujkowi nie podobają.
A jeden ładny by się znalazł, no ten z widokiem na Biedronkę.
Akurat z tego jestem najmniej zadowolony.
A idź mi ty z tymi śmiesznymi obrazkami. Ciekawy jestem, coś ty jej obiecał, że dała ci klucze do naszego mieszkania, że z jej pokoju zrobisz kaplicę sykstyńską?
No Michał Anioł to ja jeszcze nie jestem. A...
No, nie mam wątpliwości.
Ale Sabina twierdzi, że jestem na najlepszej drodze. Poza tym babcia Zyta mówiła, że to jej mieszkanie, to może z nim robić co chce.
I tu cię mam. Mimo że mamusia tak mówi, to zapamiętaj sobie, że ono jest także moje. Mieszkam w nim, odkąd z rodzicami wróciłem na Śląsk.
Tranquillo, non ti arrabbiare.
Spadaj z tym swoim włoskim makaroniarzu.
Mówię tylko, żeby się tak nie denerwować, bo może wujkowi dętka pęknąć.
Co, pęknąć?
No, żeby nie zawał czy coś.
A, żyłka. Ty to jednak jesteś matą. Już ty się o mnie nie martw. No, to żeby była pełna jasność. Nic nie dotykasz, nigdzie nie zaglądasz, niczego nie przesuwasz, w niczym nie grzebiesz. Mieszkanie traktujesz jak muzeum. To chyba z przeproszeniem artysta rozumie, nie?
A, a buty ochronne też mam wkładać przy wejściu?
Buty to masz zdejmować.
Rozumiem. I dalej na kolanach?
<laughs> Żebyś mi nie chciał zajumać mieszkania, to może byśmy się dogadali.
<laughs> Zajumać to co?
Ukraść.
Ale po co kraść, jak babcia sama chciała na mnie przepisać?
No chyba mnie szlag na miejscu trafi.
No, mówiłem o tej żyłce, ale ja nie chciałem, bo po co mi jakieś mieszkanie w Bytomiu? Ja nie wiem jeszcze, gdzie będę na świecie mieszkał.
W każdym razie, bab nie sprowadzasz, ani chłopów.
A po co miałbym ich tam sprowadzać?
No, żeby, no, a co to, ja młody nie byłem?
No, no i co wujek wtedy robił w tym babci mieszkaniu?
U babci nigdy. Zawsze na delegacji, czyli u koleżanek.
Ale co?
No to, no to co, obrazy malowaliśmy.
<laughs> Chyba akty.
E, też akty się zdarzały, nawet dosyć często. A, i do piwnicy nie zaglądasz,
To jest i piwnica? Babcia nic nie mówiła.
bo od śmierci ojca tam nie schodzi. To jest wyłącznie moje królestwo i od tego łapy precz.
No, to mnie wujek zainspirował. Rakiety tam budujesz, czy może te akty przetrzymujesz?
Tam są, chłopcze, cenne zapasy. Jeszcze cenniejszy sprzęt do ich produkowania na ciężkie czasy.
No, jak mi wujek teraz nie powie, to żebym się miał włamać, to się dowiem.
Ani się waż ruszyć moją produkcję.
Ale produkcję czego?
No bimbru, głupku.
A co to jest?
Jezu, skąd ty się wziąłeś? Czysta alchemia w butelce znaczy trunek prawdy i wspomnień.
<laughs> A to to wiem! To grappa del Nono, swojski trunek z piwnicy. Napój, co z każdej rozmowy robi biesiadę. Znam, wiem, lubię.
No mówiłem, że my to jednak byśmy się dogadali.
Więc wam powiem, że mimo to, że człowiek jest tyle lat na emigracji, to jak zobaczyłem to zaprzysiężenie, tą godność, tą polską dumę na twarzy Karola Nawrockiego, to aż łezka mi pociekła. Moja Krysia świadkiem.
A, tam łezka. Jasio płakał jak bóbr i stał na baczność podczas całego zaprzysiężenia.
Naprawdę? Ale przecież to tylko powtórka była.
Hmm, którą Jasiek oglądał z pięć razy.
No nie wierzę. Ale co tu tak przezywać? My przecież tam nie żyjemy, a oni się ino za łby biorą.
Hmm, co jak co. Ale trzeba Jasiowi przyznać, że wyczucie polityczne to on ma. Od razu mówił, że obywatelski kandydat wygra.
Dlatego na pewniaka można było zrobić ten bankiet dla Polonii. Narodu się zesło telo, co miejsca zabrakło.
Ale na to aż starczy dla wszystkich.
No, <laughs> i to się pięknie nam ułożyło. Za wygraną wziąć łyk Two Flags, One Spirit z gracją godną okazji.
Ach, ja to myślę, że ty, Jasiu, powinieneś to swoje mieszkanie w Krakowie na nowego prezydenta przepisać.
Powiem ci, Krysiu, że jakby ono nie miało swojego przeznaczenia, o którym ty wiesz, kto to wie, kto to wie.
E, przepraszam, że przeszkadzam. Chciałam tylko dać znać, że w kuchni na blacie świeża kawa i ciasto.
To czemu nie przyniosłaś?
Kaśko, przestań ją tak ganiać.
Przecież ja mogę podać.
Ale nie ma sprawy, przyniosę.
Nie, nie, siadaj tu z nami, dziewczyno. No i godoj tu, jak ci się nasza familia widzi.
Mówiąc szczerze, bardzo. Liczna rodzina to atrakcji nie brakuje. Zawsze mi się taka marzyła.
No to teraz masz.
Jak ja cię, dziecko, rozumiem. Bez rodziny to jak... to jak...
Jak niedziela bez rosołu.
O, no coś w tym stylu.
Gabi, tak?
Tak, tak.
No to jak cię tu, Gabi, moja siostra i szwagier traktują? Da się z nimi wytrzymać?
<laughs> Jasne. Trzeba tylko mieć otwartą głowę na góralski temperament.
<clears throat> Szczególnie Krystka.
No, Krysia mi mówiła, że porządność ciebie dziewczyna, a taki to ze świecą sukać. A teraz rozumiem, co mówiła.
A no naprawdę mieliście szczęście.
Nie wszystko złoto, co się świeci, ale trzeba przyznać, robotno jest.
Kaśko, litości.
<laughs> Chyba się już przyzwyczaiłam do bezpośredniości pani Kasi.
No i to mi się podoba. A moja teściowo da się też lubić?
Pani Zyta? Pani Zyta to anioł.
Gabi, aż tak się starać nie musisz.
Dajcie Gabi kieliszek, bo aż szkoda takich słów na sucho tracić.
Mamo, a mama od kiedy taka chętna do kieliszka?
A ja prosiłam dla siebie? Ech, chociaż dziś dzień taki, że mam ochotę na kieliszek czerwonego wina.
Czekajcie, ja podam.
Zyto, uważaj z tym, bo wiesz, ciśnienie.
Ciśnienie!
Ciśnienie, mamo!
No chór niemalże anielski.
Strasznie mi smutno, że ten mój Duduś od nas jedzie. I tak mu zazdroszczę, że on niedługo w Bytomiu będzie, a ja tu na tym wygnaniu.
Oj, mama już nie przesadza z tą tragedią emigracyjną. Ile ludzi by się chciało z mamą zamienić?
No masz, Krysiu, rację. Teraz z tym polowaniem na nielegalnych.
Przypominam, że ci, co nielegalnie, złamali prawo. No to muszą się liczyć z konsekwencjami.
<clears throat> Jasiu, to nie jest najlepszy topik.
Ale taka prawda. Jak Biden pootwierał granice, to ile się ich tu naszło, tych członków gangu i tego syćkiego dziadostwa?
No ale nie, chyba nie wszyscy to przestępcy.
Jak nielegalny, to przestępca.
Nasi też?
A co oni, z innej gliny?
Jasiek, weź ty trochę puknij się w ten łeb. A ty kto jesteś, nie emigrant?
Ani jednego dnia w tym kraju nie byłem nielegalnie. I ty, siostra, ty z nie. Więc chcieć, to móc.
Że nasza matula urodzona w Chicago to żadna w tym nasza zasługa.
A teraz to i prawo ziemi będą odbierać.
No, w Polskim Radiu mówili, że sędzia federalny na razie zablokował i że to wszystko jest po staremu.
A bo to wiadomo, czy ta administracja znowu czegoś nie wymyśli, żeby jednak z nielegalnych zrobić drugą kategorię ludzi.
Oj, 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 ale to patetycznie. A poza tym, po co to wałkować ten temat, jak nas nie dotyczy?
To mówisz, Jasiek, że fajna ta nasza Gabi, tak?
No tak.
I że dziewczyna, że takiej drugi ze świecą szukać, tak?
To co jest? Bardzo mi się nadała.
No popatrz, a ona przestępca.
Tak? A co ta Gabi zmajstrowała?
A no tak się składa, że ona bez papierów, nielegalna znaczy.
A, <laughs> aha, no, no to trochę mnie zatkało. Sorry, Gabi, nie wiedziałem.
No raczej żadna pana w tym wina.
O, bardzo cię przepraszamy.
Nie ma o czym mówić. Przynajmniej mamy jasną sytuację.
Oh well, czyli nasza Gabi to niewidzialna ręka rynku pracy. Hm, jak to mówią, człowiek się uczy całe życie. Ej, panie Boże, ty to tam mos scenarzystę tam u góry, nie ma co.
A mówiłam, nie oceniaj po paszporcie i nie filozofuj. To teraz za to głupie gadanie się zrehabilituj i załatw dziewczynie papiery. Ach, Zosiu, idziemy na górę do mnie. Pokażę ci mój nowy mały pokój.
O, świetny pomysł. Wszystkim nam dobrze zrobi lekkie przegrupowanie.
A ty się, Gabi, nie martw. Wszyscy wiedzą, że mój zięć John Kois jest wszechmocny.
Tak jest. Takie słowa od teściowej to się w życiu nie spodziewałem. Swoją drogą czasem prawo nie nadąża za ludźmi.
Prawda, Jasiu? I gołym okiem widać, jak perspektywa się zmienia, jak, jak sprawa zaczyna nas dotyczyć.
Tyle wina, co ona się nakupowała.
No wchodź, wchodź, Zosia. Niech oni se tam gadają, a my wreszcie same. Tak mnie ten Jasiek wkurzył, że aż mi tchu brakuje.
A przyznam ci się, że też już mnie zmęczyło to pokrzykiwanie twojego zięcia i ta jego pewność siebie.
Pewnie tak mu zostało od wołania owiec na hali. <laughs> No widzisz, jaką mi tu klitkę dali? Bo jak słyszałaś, w moim pokoju teraz ta Mira ze Staszkiem i dzieckiem będą mieszkać.
No, słyszałam, że coś nie wyszło z kupnem domu.
Oj, tam nie wyszło. Ja to się nawet tej Mirze nie dziwię, że ona nie chce domu po trupie.
Co racja, to racja, ja też bym nie chciała, nawet jakby za darmo dawali. Ale popatrz, z drugiej strony okazało się, że ja mieszkałam w domu zbudowanym przez hitlerowca, a żyło mi się tam spokojnie i szczęśliwie.
Już mi nie przypominaj o tym gorcu, bo zaraz mnie telepie. Siadaj tu koło mnie na łóżku.
E, ale tu jakaś torebka leży, chyba z cukierkami.
A nie, to prezent od mojego Dudusia. Takie witaminy, żebym się lepiej czuła.
No, żelowe podobno najlepiej się wchłaniają.
No, Duduś mówił, że jak mnie ktoś zdenerwuje, to żebym zaraz brała, ale tylko jedną na dzień. A ten Jasiek to teraz mnie tak wkurzył. Och, masz, weź sobie też, Zosia.
A dziękuję bardzo, ale on chyba pomyślał, <laughs> że go naprawdę chwalisz.
Ach, no sama widzisz, jakiego mam zięcia. Taki sam głupi jak ten jego idol, Trump. <laughs> Mm. No.
A.
Oho.
Mm. Dobra ta witamina Zyto.
Mm. Mm. Moja też smakuje. Chcesz jeszcze?
Ale ten twój Duduś mówił, żeby tylko jedno brać.
A, słyszałaś, żeby komu witaminy zaszkodziły?
No nie, no to daj.
Mm. Wiesz, tak mi smutno, że ten dzieciak od nas jedzie.
No wiem, kochana, ale swoich obrazów ci zostawił na pamiątkę. W tamtej sypialni nie było widać, że ich aż tyle. A tutaj zawieszone wszystkie ściany.
No, no, no. Jak w jakiejś galerii. Gabi cały dzień przemieszała. Tam i z powrotem, bo nie mogłam się zdecydować, gdzie który powiesić.
Mm, a, a powiedz, jak ci z nią?
Z Gabi? Hmm, jak w niebie. Ona to mój osobisty minister od spraw senioralnych. Ugotuje, le- leków przypilnuje. Złote dziecko.
Minister!
No.
Minister! Ministerka! Och, ty moja królowo ze świtą!
Mm. A gdzie tam królowa? Ja caryca.
Ale że, że Katarzyna to w chłopach przebiera, przebierała jak w, w ulęgałkach.
No, no. Ale przebierałoby się jeszcze Zosia. <laughs> Przebierało i pomacało. <laughs>
O, o, nie mogę. Zyta mnie też byś dała pomac, pomacać.
Ale że ty takie rzeczy?
A czemu nie?
Bo mi na jakąś świe... świętą wyglądasz.
Święta, święta. A ty, a ty po wyglądzie oceniasz? A ty w duszę zajrzyj.
A ja nie. No jak w duszę, to inna sprawa.
No i święta z kosmatą duszą, żebyś ty wiedziała, jaką kosmatą.
O, a ten twój Jerzyk to jurny był? <laughs> Bo wiesz, mój Zeflik to taki kapeć. No, poza takim jednym razem, co bym go za to zabiła.
Oj, oj, nie mogę.
Może nawet ci kiedyś opowiem. <laughs> No.
A mój Jerzyk taki niby niepozorny ptaszek. A mówię ci, że to zawsze do gniazdka trafił.
A wiem, wiem, niepozorny, ale lata do rana. No to ci powiem, że miałaś szczęście.
<laughs> A, a Zyta, widzisz to, co ja?
No pewnie, ale co?
No, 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 no tam w rogu jakiś pies siedzi, taki malutki.
Zawsze lepiej niż smok.
Ale, ale ty nie mówiłaś, że masz psa.
Bo nie mam. Widać jakiś przybłęda. <laughs> Ojej.
A to adoptujemy, czy, czy, <clears throat> czy wyrzucamy?
Nie, no jak wyrzucamy? Najpierw trzeba zwierzę oswoić.
Ale czy ty widzisz, jaki on dziwny?
To nic. Ja jestem doktor Dolittle. Umiem rozmawiać ze zwierzętami. To zaraz się dowiemy, skąd on się tu wziął.
A znasz się na, na ich mowie?
No, to proste. Słuchaj. Hał, hał. Hał, hał, hał. Mówi, że spod Gdańska.
O, to owczarek niemiecki.
Nie, no coś ty. Nie widzisz, że jakiś kundel?
No, no, no.
Ale trzeba kochać jak rasowego.
Zyto, a gdzie ty się nauczyłaś tego psiego języka?
<laughs> To stara historia. To w innym życiu było.
I?
Ale ci powiem, przydatne i w tym, żeby to się tak człowiek po angielsku mógł nauczyć.
A mnie to się wydaje, że ja mogę wszystkimi językami świata teraz mówić.
O, a co?
Tak.
Duch Święty na ciebie zstąpił? <laughs> Ojej.
Duch Święty.
<laughs> Powiem ci szczerze, że nie miałabym nic przeciwko temu. Pod warunkiem, że przystojny.
Aha. A ja to się chyba, Zosia, położę. Takie ładne niebieskie koła na ścianie.
A,
Są, krążą. To pooglądam.
a, a wiesz, to, to, to się posuń, razem popatrzymy.
Ładne, nie?
No.
I tak jedne na drugie nachodzą. Jak w tym, no jak mu tam.
No, Kanejdo, kalej, kalejdo.
Skopie. Skopie.
A, ale ta muzyka.
Muzyki nie słyszę, ale jak organowa, to musi być ładna.
Nie, to jakieś bębny afrykańskie?
A no to dobrze, czasami trzeba porozmaicać.
E, zobacz, <laughs> zobacz, a ten, co przy bębnach stoi, to, to taki, taki, że i owszem.
Czarownik cykali.
W imię Ojca i Syna, znasz go?
No, w pustyni i w puszczy.
O, taki czarny i musku, czarny i muskularny. Zobacz, ma w nosie kolczyk, a i w uszach też.
A niżej, a niżej?
O. <laughs>
No to zajrzyj.
Zasłonięte.
No, no i co Zosia ma? Zosia. A masz. W takim momencie. Zosia! Zosia! No wzięła i usnęła. Ech, i sama muszę zobaczyć.
Wysłuchali Państwo sto dwudziestego czwartego odcinka Słuchowiska na Polskim Trójkącie. Wystąpili Renata Romanek jako Krystyna, Jadwiga Rupp jako Omazyta, Anna Granat jako Kaśka, Anna Radzikowska jako Pani Zosia, Weronika Urbanowicz jako Gabi, Adam Glinka jako Krystek, Szymon Koszałka jako Adamo Vicelli, Wojtek Dorula jako John Kois. Scenariusz Małgorzata Błaszczuk i Ewa Figurski. Montaż i udźwiękowienie Karol Kotański. Aranżacja dźwięków między scenami Jan Zieńko. Piosenkę tytułową do muzyki Jana Zieńki i słów Piotra Kukuły śpiewa Ania Włoch. Produkcja wydawnictwo Evergreen. Wcześniejsze odcinki słuchowiska na stronie internetowej wydawnictwo evergreen kropka com pod zakładką podcasty, na stronie facebookowej na Polskim Trójkącie, na YouTube i wszędzie tam, gdzie słuchasz podcastów. Nasi sponsorzy: Radio dziewięćdziesiąt dwa kropka siedem F M, doktor Arkadiusz Grochowski, Klinika Leczenia Bólu, dziewięćset jedenaście North Plum Grove, Schaumburg, sześć trzy zero trzy siedem dwa pięć osiem zero jeden. Psychoterapeuta Lech Konrad Figurski sześć trzy zero trzy trzy pięć szesnaście osiemdziesiąt sześć. Salon Manikir Pedikir Chic Paris w Schaumburgu osiemset piętnaście siedem dziewięć dziewięć dwadzieścia pięć trzydzieści pięć. Adams Jewelry, najpiękniejsza biżuteria w mieście. trzydzieści dwa czterdzieści dziewięć North Harlem Avenue, Chicago. Metropolitan Dental siedemdziesiąt trzydzieści cztery Cermak Road, Berwyn siedemset osiem siedem cztery dziewięć osiemnaście czterdzieści cztery. Najlepsza polska kuchnia w Chicago, Pierogi Kitchen osiemnaście pięćdziesiąt sześć West North Avenue, Chicago. Ryszard Kaczor, doradca podatkowy i finansowy, prowadzi indywidualne i biznesowe plany emerytalne. osiem cztery siedem pięć osiem cztery dziesięć czterdzieści. Pro Healthcare Solutions, medyczny billing, audyty, E H R Consulting i credentialing. dwa dwa cztery cztery trzy jeden sześć dwa dwa jeden.
Na polskim trójkącie.
Hej dziewczyny, no w takim salonie jeszcze nie byłam. W Chic Paris łączą chicagowską energię z elegancją Paryża. W Mani i Pedi światowe trendy, europejskie produkty i stylistki artystki, a czysto, że aż pachnie. Wpadajcie na paryski dach w Schaumburgu. Warto. Dla nowych klientek piętnaście procent zniżki. Telefon osiemset piętnaście siedem dziewięć dziewięć dwa pięć trzy pięć. Chic Paris jest też na Insta i Fejsie. Polecam. Gabi Zajączkowska.
Nasza Unia to więcej niż bank.
Did you know there's a safe and secure financial partner right in your neighborhood? The Polish and Slavic Federal Credit Union, America's largest ethnic credit union. Become a member and get everything you need. Convenient online and mobile banking, debit and credit cards, over thirty thousand surcharge-free A T Ms throughout the United States and more. Stop by and let us help you and your family achieve all your financial goals. For a branch near you, visit P S F C U dot com.
Bolało mnie tak, że nie dało się pracować, po prostu nie dało się żyć. Byłem zdecydowany na nóż chirurga. I ostatnim rzutem na taśmę poszedłem do kliniki leczenia bólu przewlekłego. Pyta się pani, czy pomogło? Ja bym doktora Grochowskiego po rękach całował. Nic nie boli. Od ponad roku.
Doktor Arkadiusz Grochowski, anestezjolog z dodatkową specjalizacją w leczeniu bólu ostrego i przewlekłego. Zanim zdecydujesz się na nóż chirurga, umów się na wizytę. sześćset trzydzieści trzysta siedemdziesiąt dwa pięćdziesiąt osiem zero jeden.
Czy miłość da się wyrazić w diamentach i złocie?
Adams Jewelry Center to odpowiedź. Sklep jubilerski z tradycjami przy trzydzieści dwa czterdzieści dziewięć North Harlem, blisko skrzyżowania z Belmont. Para obrączek z czternastokaratowego złota już od dwustu dolarów. Pierścionki zaręczynowe z diamentami już od dwustu pięćdziesięciu dolarów. Srebrne pamiątki na chrzest, komunię, ślub i inne uroczystości. Polski bursztyn, artystyczne dzieła Galatea, czyli diamenty w perle. Adams Jewelry Center siedem siedem trzy dziewięć trzy zero trzy zero siedem siedem.
Psychoterapia to podróż w głąb siebie. Jeśli jesteś gotowy, zapraszam. Lech Figurski. sześć trzy zero trzy trzy pięć jeden sześć osiem sześć.
Two flags, one spirit. Na zdrowie.